Szanowny Panie Marszałku, Szanowny Panie Prezydencie Rzeczpospolitej, dostojni goście, Panie i Panowie Posłowie, Wysoka Izbo. W imieniu grupy posłów reprezentujących cztery kluby parlamentarne: Koalicję Obywatelską, Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt, Trzecią Drogę, P S L, Trzecią Drogę oraz Lewicę, mam zaszczyt zaprezentować kandydaturę pana posła Szymona Hołowni na funkcję marszałka Sejmu Rzeczpospolitej. Prezentacji tej kandydatury dokonam w oparciu o cechy, które według wnioskodawców powinien posiadać marszałek Sejmu, a w mojej opinii są przymiotami kandydata pana posła Hołowni. Po pierwsze, erudycja. Ta wywodząca się z domu, wywodząca się z doświadczenia życiowego, wywodząca się z zajmowanych i sprawowanych funkcji, miejsc pracy, doświadczenia, które powoduje, że masz świadomość, masz wiedzę, masz umiejętności. Słowo dla parlamentaryzmu to jest klucz. Szacunek do słowa, słowo, które daje nadzieję, słowo, które daje odwagę, słowo, które krzepi. I to samo słowo często wypowiedziane w nieodpowiedni sposób, albo złe słowo, które niszczy, które krzywdzi. Parlamentaryzm to jest sztuka posługiwania się słowem. Nasz kandydat Szymon Hołownia tą sztukę posługiwania się słowem opanował do perfekcji. I tą w piśmie, bo jest autorem ponad dwudziestu książek, wielu publikacji, dziennikarzem i publicystą docenianym za swoje osiągnięcia. W dwa tysiące szóstym i siódmym roku laureat nagrody Grand Press. Osoba, która w niezwykły sposób w wielu redakcjach, czy to w dziennikach, w tygodnikach, ale również w radiu i w telewizji, zarządzała, ale w niezwykły sposób posługiwała się słowem, brała za to słowo odpowiedzialność. Marszałek Sejmu wypowiadający słowa w imieniu Wysokiej Izby musi się cechować ogromną odpowiedzialnością za słowo. Być erudytą i dawać nadzieję w tym słowie, które mówi. Szymon Hołownia jest takim kandydatem, jest takim posłem. Empatia, wrażliwość społeczna, słuch społeczny. Wszyscy tak jak tutaj siedzimy, jesteśmy wybrani przez naród, przez naszych obywateli. Kontakt z nimi jest jednym z podstawowych obowiązków parlamentarnych. Słuch społeczny to jest jedna z tych cech, które parlamentarzysta, a pierwszy spośród nas szczególnie musi poja-, po-, posiadać. Słuch społeczny, który słyszy tych, którym jest najtrudniej, tych, którzy nie mogą często się przebić, tych, którzy są uciemiężeni, czasem upokorzeni, tych, którzy potrzebują wielkiego wsparcia. Ten słuch społeczny daje później poczucie odpowiedzialności i rozwagi w podejmowanych decyzjach. Bez słuchu społecznego, bez tego posiadania kontaktu ze społeczeństwem odrywa się od rzeczywistości, a to w historii polskiego parlamentaryzmu, również tej niedawnej, bardzo źle się skończyło. Dlatego słuch i wrażliwość społeczna, którą cechuje się pan poseł Szymon Hołownia, jest niezbędna. A jaka to jest wrażliwość społeczna? To jest pochylenie się nad tymi, którym naprawdę w życiu jest najtrudniej, których los najbardziej doświadczy. To jest założenie Fundacji Kasisi w dwa tysiące trzynastym roku, a rok później Fundacji Fabryka Dobra, działających na rzecz najbiedniejszych, najbardziej cierpiących w Afryce, w Zambii, gdzie powstał Dom Dziecka, ale w jedenastu krajach na trzech kontynentach, w Azji, w Europie i w Afryce, tych, którzy tego wsparcia potrzebują. Docenieniem tej wrażliwości jest otrzymanie odznaki honorowej na rzecz zabiegania o prawa dzieci w dwa tysiące szesnastym roku. Docenieniem tej roli jest bycie ambasadorem na rzecz celów zrównoważonego rozwoju O N Z.
Docenieniem tej roli są zbiórki społeczne organizowane przez Szymona Hołownię na rzecz choćby telefonu zaufania. Słuch społeczny, którym się wykazywał w swej działalności przez wszystkie etapy swojego życia, bycia dziennikarzem, publicystą, jak również politykiem, dowodzą tego, że potrzeby tych, których najtru-, którym najtrudniej, których czasem trudno usłyszeć, będą słyszane i realizowane. Tak więc empatia jako druga z cech, które są potrzebne do tego, żeby dobrze pełnić funkcję marszałka Sejmu. I trzecia, odwaga. Odwaga, bez której nie ma zwycięstwa, odwaga, bez której nie ma zmiany, odwaga, bez której nie przenosi się Polski z kraju marzeń w rzeczywistość. Ta odwaga była obecna u Szymona Hołowni w szczególnym momencie, kiedy zdecydował się, że z życia dość mocno poukładanego, kariery pięknie się rozwijającej, można powiedzieć w takim odczuciu ludzkim bardzo bezpiecznej, przyszedł do świata polityki i stanął przed weryfikacją wyborców. Najpierw w wyborach prezydenckich otrzymując blisko trzy miliony głosów, a później zakładając ruch społeczny Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt, innowacyjną w swym wymiarze, bo to nie tylko partia polityczna, ale i think tank, jak również ta działalność społeczna i charytatywna, która w tym szerokim ruchu społecznym się mieści. Trzeba było mieć odwagę, żeby porzucić, można powiedzieć, wygodne życie na rzecz oddania się do dyspozycji społeczeństwa i usłyszenia też wyroków tego społeczeństwa wobec swojej osoby. W pierwszym kroku w wyborach prezydenckich, ale w drugim kroku w wyborach parlamentarnych, gdzie niezwykłym zaufaniem obdarzyli go wyborcy w województwie podlaskim, dając mu samemu, nie liście wyborczej, blisko czternaście procent poparcia. To jest wyraz wielkiego zaufania społecznego, wyraz odwagi do podejmowania daleko idących celów. Ta odwaga na funkcji marszałka jest potrzebna do praworządności, do sprawiedliwości, do przyzwoitości, do szanowania wyborów Polaków, którzy wskazali większość, ale też poszanowania tych, którzy są w mniejszości, do szacunku dla każdego z naszych wyborców. Ta odwaga jest potrzebna, żeby godnie reprezentować w trudnych czasach Rzeczpospolitą i w kraju, i w dyplomacji parlamentarnej, żeby podejmować najodważniejsze decyzje w imieniu narodu, bo my jesteśmy tylko tymi, którzy są pośrednikami w woli narodu. Szymon Hołownia, nasz kandydat na funkcję marszałka Sejmu Rzeczpospolitej, ma wszystkie wymienione cechy i przymioty.
Ma cechę erudycji, ma wielko, wielki przymiot wrażliwości społecznej i odwagi. Proszę Wysoką Izbę o wybranie na swojego marszałka Szymona Hołownię.
Szanowni Państwo, Panie Marszałku Seniorze, Panie i Panowie Posłowie, Wysoka Izbo, a przede wszystkim drodzy współobywatele. Jest pan prezydent. Przepraszam, panie prezydencie, spodziewałem się pana tutaj. Cieszę się, że jest pan wciąż z nami. Bardzo się z tego cieszę. Tego wystąpienia nie sposób zacząć inaczej, niż zrobił to właśnie pan prezydent Andrzej Duda. Od podziękowania tym dwudziestu jeden milionom dziewięciuset sześćdziesięciu sześciu tysiącom ośmiuset dziewięćdziesięciu jeden wyborcom, którzy piętnastego października zdecydowali w tak jednoznaczny sposób o przyszłości Polski. Dali nam, czterystu sześćdziesięciu posłankom i posłom, najsilniejszy w historii wolnej Polski mandat do reprezentowania ich w tej Izbie. To wielki honor, to potężne zobowiązanie, to dowód, że Polki i Polacy naprawdę są bardzo dojrzałym społeczeństwem. A skoro ten Sejm wziął się z tak bezprecedensowego społecznego zrywu, to na te cztery lata mamy bardzo jasne zadanie. Każdego dnia dowodzić, że nasi rodacy nie pomylili się, stojąc piętnastego października w tych długich kolejkach pod lokalami wyborczymi. Nie zawieść oglądających nas teraz naszych dzieci i tych, którzy w sztafecie pokoleń stali przed nami na tym miejscu, gdzie teraz stoję. Wielkich marszałków Sejmu Odrodzonej Rzeczpospolitej, których wspominali już dzisiaj i pan prezydent, i marszałek senior, wywodzącego się z endecji Wojciecha Trąmpczyńskiego, ludowca Macieja Rataja, socjalistę Ignacego Daszyńskiego. Ja przyszedłem do polityki spoza polityki. Nie znam jej wszystkich trików, ale znam jej serce.
o którym czasem zbyt często się zapomina. Polityka to nie przemoc. Polityka to troska. Ta sala to nie oktagon z gali M M A. To dom spotkań i rozmowy. Polacy tą ogromną frekwencją powiedzieli nam bardzo wyraźnie: dość już tego, co było. Ma się zmienić nie tylko partia, ma się zmienić polityka. Ona zaczęła się psuć od Sejmu i od Sejmu musi zacząć się jej naprawa. I dlatego od jutra, i dlatego od jutra, a nawet od dziś, jak już dowiadujemy się z mediów, wiele się tutaj zmieni. Przede wszystkim przestawimy te dwie litery i najważniejsze znów stanie się tu słowo patria, a nie partia. Z gabinetu marszałka z hukiem wyjedzie zamrażarka. Znikną szpecące Sejm poli- policyjne barierki, bo dość już tych barier nastawiano między nami. Nawiasem mówiąc, nie wiem, czy państwo wiecie, ale nasze słowo, nasza wola ma niezwykłą moc sprawczą, bo jeszcze zanim powiedzieliśmy o tym my, nasi koledzy stąd, to policja zaczęła proces rozmontowywania tych barierek, które dzisiaj stoją samotne pod Sejmem. Nie budujące jest poczucia, że jest on oblężoną twierdzą. Dokończymy tego procesu. W przerwie porozmawiam z panią minister Karczmarską, z komendantem Straży Marszałkowskiej. Skontaktujemy się z Komendą Stołeczną Policji i te barierki wreszcie spod Sejmu po tych siedmiu latach znikną. Sejm Rzeczpospolitej Polskiej nigdy więcej nie będzie punktem obsługi rządu. Nie będzie czyjąkolwiek maszynką do głosowania. Chcę uspokoić państwa posłów, że nie trzeba już będzie udawać, że się ma wniosek formalny, bo będzie można normalnie zabrać głos. Zaproponuję prezydium, żebyśmy mogli na początku każdego posiedzenia Sejmu mieć serię pytań od szefów klubów i kół poselskich do rządu, do ministrów, tak żeby tę komunikację udrożnić i nie naruszać powagi tej Izby.
Zaproszę w najbliższych dniach najstarszych sejmowym stażem dziennikarzy, by pomogli mi znów mądrze otworzyć dla nich Sejm. Przywrócimy śniadania prasowe z marszałkiem, regularne briefingi, na których przedstawiciele mediów będą mogli dowiedzieć się, co dzieje się w tej Izbie. Chcę spróbować wyjść do tych, którzy w demokrację wciąż mało wierzą. Marszałek Sejmu będzie obecny w mediach, będzie miał swój podcast przez serię wydarzeń, o których opowiem za chwilę. Drodzy Państwo, jeżeli tylko wyrazicie swoją wolę, będziecie gośćmi tego podcastu, bo jak dobrze wiemy, emocje to jest coś, co współczesne media lubią najbardziej, a jestem przekonany, że ich tam nie zabraknie. Ja też oglądałem, droga pani poseł, bardzo ceniłem ten program. Sejm nie będzie azylem dla przestępców. Sejm nie będzie polem do korupcji. Sejm nie będzie nigdy więcej trybuną dla pogardy. Mój cel i program jest prosty. Widzicie Państwo, to dobry moment, idealny wręcz, żeby powiedzieć, że mój cel i program jest prosty. Chciałbym, aby rodzice, gdy w telewizji pokazują dzieciom Sejm, nie zasłaniali im oczu i nie zatykali uszu. Przeciwnie, by mówili, zobaczcie, tak można ze sobą rozmawiać, nawet gdy się ze sobą nie zgadzamy. Szanowni Państwo, panie prezydencie, po tym głosowaniu nikt nie może już mieć wątpliwości, że jest w tym Sejmie większość gotowa do wzięcia odpowiedzialności za kraj. Wiem też jednak, że wybraliście mnie na marszałka Sejmu, a nie części sali. Zasiadają na niej ugrupowania, z których poglądami głęboko się nie zgadzam. Ale są tu one z woli Polek i Polaków. Zapewniam więc, że Sejm nie będzie kolejną areną wyniszczającej wojny polsko-polskiej. Tu wszystkich posłów, czy z koalicji rządzącej, czy z opozycji, obowiązywać odtąd znów będą te same standardy, a rolą marszałka będzie pilnowanie zasad fair play. Zleciliście mi dziś Pracę, rolę stróża powagi i porządku w tej Izbie. Zapowiadam was więc, że będę bezwzględnie przestrzegał zasad, na które się wspólnie umówiliśmy. Z szacunku do tych dwudziestu jeden milionów Polaków, którzy nie po to stali nocą w kolejkach, żebyśmy teraz tracili ich cenny czas na kolejne show. Zakładam, że nie tylko jeden ja na tej sali, chciałbym w to wierzyć, mam już ze sobą, za sobą etap show i etap płomiennej publicystyki. Że chcecie, żebyśmy wspólnie zbudowali nowy Sejm. Sejm szacunku do siebie nawzajem i do wszystkich obywateli i obywatelek Rzeczpospolitej. Niezależnie od ich wieku, płci, tego, czy są wierzący, czy niewierzący, czy mieszkają na wsi, czy w małych miastach, czy w metropoliach, czy są seniorami, czy osobami z niepełnosprawnością. Drogie posłanki, drodzy posłowie, witajcie w Sejmie różnych Polaków, w Sejmie Rzeczypospolitej. Wiwat wszystkie stany! Postaramy się coś na to zaradzić, panie pośle. Panie i panowie posłowie, za chwilę zarządzę przerwę, w której oczekuję na przedłożenie projektu uchwały, o której mowa w artykule piątym ustęp drugi regulaminu Sejmu, dotyczącej ustalenia liczby wicemarszałków Sejmu. W tym celu zarządzam przerwę w obradach do godziny siedemnastej trzydzieści. Jeszcze mam jedną uwagę i prośbę do państwa. Komentarz też po tym, co się dziś wydarzyło na tej sali. Mikrofony na sali sejmowej zbierają tylko tych, którzy przemawiają. Chciałbym, żeby Polki i Polacy, którzy śledzą obrady Sejmu, wiedzieli, że dzisiaj na tej sali, w mojej ocenie, ale myślę też i że wielu z nas, przekroczone zostały standardy, przekroczone zostały standardy demokratycznej debaty. Chcę państwa zapewnić, chcę państwa zapewnić, że jako marszałek Sejmu nigdy nie będę okazywał państwu niczego innego niż szacunku i poważania dla mandatu, który państwo otrzymali od obywateli. Natomiast gorąco zachęcam państwa do tego, żeby pogarda, nienawiść, agresja i okrzyki puknij się w głowę, które dzisiaj słyszeliśmy na tej sali, nigdy więcej na niej nie zagościły, bo są policzkiem wymierzonym tym, którzy poszli do wyborów piętnastego października tego roku.